Dzień dobry. Do sprzedania mam Peugeota 301 z 2014 roku. Po pierwszym właścicielu. Samochód cały bezwypadkowy, w fabrycznym lakierze. Wszystkie szyby fabryczne, lampy również. W najbogatszej wersji wyposażeniowej Allure na aluminiowych felgach. Silnik benzynowy 1.6 z instalacją gazową firmy Stag, założoną w 2018 roku. W 2019 roku został wymieniony rozrząd. Samochód w chwili obecnej z przebiegiem 178 tysięcy. Samochód sprawny technicznie, świeże tarcze, klocki, w bardzo dobrym stanie. Karoseria nieporysowana, niepoobijana, bez wgnieceń. Samochód pochodzi z polskiego salonu. Cały przebieg jest udokumentowany. Są książki, instrukcja obsługi, książka serwisowa. Zobaczmy środek. Środek niezniszczony. Tapicerka niepoplamiona, niepoprzecierana. Kierownica skórzana, też niepoprzecierana. Ładne czarne wstawki w połysku. Tutaj na kierownicy, na desce, tutaj na rączce. Środek przy radiu. Radio CD MP3 z Bluetoothem. Automatyczna klimatyzacja. 4 elektryczne szyby. Wyjście AUX, gniazdo zapalniczki, podłokietnik.
W samochodzie przyjemnie pachnie. Wlew gazu pod klapką wlewu paliwa. Do samochodu są dwa piloty. Bagażnik otwierany ze środka oraz pilota. Bagażnik bardzo duży. Koło zapasowe, a w miejscu koła zapasowego jest butla z gazem. Na koniec przejdźmy zobaczyć pod maskę. Silnik suchy, niemyty. Rozrząd był wymieniony, tak jak wspomniałem, w 2019 roku przy przebiegu 128 tysięcy kilometrów przebiegu. Szczerze polecam. Zapraszam do umawiania się oględzin, jazdy testowej oraz zakupu. Samochód jest sprzedawany na fakturę VAT marża, także odchodzi 2% od wartości auta. Do zobaczenia.